Witam w kolejnej odsłonie, moduł numer trzy. To o tym dziurką się nie martwię, bo to będzie zaklejone, a tamte dwa centymetry to będzie taka kosmetyka, bo to moduł jest równo metr, a miał być metr dwa, ale zrobiłem sobie metr, bo tamto sobie tutaj kosmetykę, końcówkę zrobię już na tutaj jak będę w piwnicy, tak jak zresztą tak jak tam robiłem między pierwszym a drugim. I tutaj schnie, przykręcone jest i zaczynamy, panowie, od rozjazdu. Jest to rozjazd tak zwany rulkowy, ale mi to nie przeszkadza. Ważne, że będzie. Także tutaj zaczynamy, panowie, od rozjazdu. Tu sobie zaznaczyłem, gdzie będzie ten moduł, który będzie szedł tutaj w L-kę. Pół metra, to że będzie tutaj sięgał. Wiadomo, że metr, metr, czyli w połowie metra będzie musiał chodzić w łuk, w zakręt, żeby tutaj już szło. Postanowiłem zacząć od rozjazdu, żeby już było prędzej rozjazd torowy. Ale czy w ogóle jak mi to wyjdzie, to nie wiem, bo tu mam tylko metr do popisu. No zobaczymy. Dlatego, aha, jeszcze tutaj dałem sobie taką yy, płytkę O S B, to będzie zamalowana na czarno. Tutaj będzie szuter wrzucony w szuter. A dlatego to zrobiłem, bo jak wiecie, mam tory z podsypką pikowskie te nowe. I ja je wszystkie pikowskie muszę wykorzystać w pierwszej kolejności, bo prezent urodzinowy żonki musi być na modułach tutaj. Także tam jest łuk i dwa proste tory z posypką i tutaj będziemy dalej szli. Także tutaj będzie to na czarno pomalowane. No nie chciało mi się malować na czarno zresztą to piwnicy, bo w szopie sobie dzisiaj szykowałem to, mówię, zostałem tu. Dałem sobie na wikol, ale żeby mi się to nie ruszyło, to sobie pineskami tu spiąłem. To jest, przy, to jest przykręcone wkrętami, ten na dole ten. No i zobaczymy, co to będzie. No, czy ten tor pojedzie jeszcze do końca tam? No nie wiem. Dostałem dwa kozoporowe, może coś tam będzie jakaś końcówka, ten tor ślepy tam. Bocznica może jakaś, jak to się mówi, no zobaczymy. No nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na pewno wiem, że w pierwszej kolejności będę musiał tak torowisko rozłożyć, żeby już mi wchodziło tutaj na Elkę. A jak ja to rozłożę, no nie wiem. No tutaj będzie może fajnie szło, ale nie wiem, bo będę chciał jeszcze może jakiś jeszcze jeden rozjazd udać. Nie wiem, no mało polów do popisu jest. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało, zobaczymy. Ale pierwszy rozjazd już będę miał. Tu jeszcze pokażę, fajna ta rzeka mi wyszła. Warszawa w oddali, Pałac Kultury.
Także na razie widzę, że ten lakier do kartonu dużo daje, bo nic mi się tu na przykład nie dzieje, ale też te modele kartonowe jak kleiłem, to najpierw je wkleiłem jeszcze raz na karton, żeby był jeszcze raz grubszy. Ciężko się zaginało wtedy, bo bardzo było to grube. No ale sobie pomyślałem, że muszę tak zrobić, żeby w piwnicy jak będzie, żeby nie był cienki karton, tylko gruby, żeby był sztywny bardzo. Dlatego sobie dodałem, wiadomo, że lakier do modeli kartonowych specjalny. Tutaj widzicie, musiałem dać deseczkę, ja ją potem pomaluję, zaszytruję, bo mi się jakoś to podniosło do góry ten most, nie wiem. Albo mi tutaj zeszło na dół, no nie wiem. Dlatego tam musiałem dać, a się tam i tak było luźno, bo tam była dziura, nie? To i tak może dlatego, że tam była dziura i to opadło na dół, dlatego tam sobie dałem, ale już jest wszystko ok. Jak przyjdę następnym razem, to sobie to poszytruję, jak przyjdę z tym trzecim modułem. Jak widzimy, modele kartonowe, na razie wszystko jest ok. Jelonek, babcia, wszystko ok, nic się nie dzieje, karton cały. No to może, nie wiadomo, czy, może jest tu wilgoć, bo to piwnica, wiadomo, nie? Ale nie ma aż tak, no zobaczymy jak będzie po mrozach, nie? Ja tak to będę musiał. No jest w miarę ocieplone, bo jest koło deski dane na nowo. Tutaj w ogóle są trzy ściany w tym. Tam jest ściana betonowa i od sąsiada. Tutaj jest ściana, tam dalej jest puste. No tutaj jedynie jest okno, ale jeszcze tam przed zimą tam chcę do góry piankę dać, no zobaczymy. No, ale mówię, że tak czy inaczej, no muszę tutaj sobie te modułki porobić. A jak będzie, to się okaże. No zobaczymy. Na razie mi się to bardzo podoba. Wiadomo, że tutaj dziennie siedział nie będę, jak to będzie skończone, tylko sobie będę na weekendy w sobotę przychodził tu na parę godzinek posiedzieć, pojeździć. Ale w tym roku na pewno nie będzie to skończone. Nie ma, nie ma, nie ma szans. Nie ma szans. Bo tu będzie jeszcze L K, będzie czwarty moduł i później jeszcze będzie wpadkowy, nie? Tutaj. Tam będzie kombinowanie z tym mostem składanym do zabawy, bo wiadomo, że muszę mieć most składany zabawy, bo tam będę musiał wychodzić, nie? Ja się akurat tu zamknąłem, żeby tak zobaczyć, jak to jest. Wiadomo, drzwi tam są też wzmocnione, wszystko.
No zobaczymy. Trzeci moduł już jest. Także ja mówię, wszystkie te płyty O S B maluję farbą od dwóch stron i bardzo grubo, żeby ta farba wsiąkła, żeby się zesztywniała. To jest potem masywnie. Tak samo tutaj maluję farbę, nakładam, nie to, że pędzlem, tylko nakładam farbę, nie maluję. Nakładam, żeby było bardzo grube. Jedynie ten pierwszy moduł to jest z samych desek, bo płyt O S B odpadów nie miałem. A miałem, zostały mi deski właśnie, jak to robiłem tutaj te zabudowania w piwnicy. Te deski dawałem, no to mi zostało trochę desek, to ten pierwszy moduł jest całkowicie tylko i wyłącznie z desek. Tutaj mamy deski O S B, tutaj mamy deski O S B. Zresztą widzieliście w, w shopie, jak ja to miałem już skręcone, pokazane, nie? Ten moduł, jak mówiłem, schnął na dworze, bo ja go zapomniałem schować, a była ulewa, potężne deszcze i nic, nic się nie zrobiło. Deszcze, no, woda normalnie po tej farbie spływała sobie. Takie bąble tylko były. Nic nie wsiąkło, nic się nie zepsuło, nic, nic się nie spęczniało. To jest właśnie takie zabezpieczenie według mnie, że to jest teraz fajnie sklejone farbą z dwóch stron. Tu jest dużo wszystko w koło nakładane, dużo farby, bardzo grubo farby. Dlatego takie są nierówności, bo ta farba po prostu była nakładana, nie też malowane. Ale po to to jest, żeby było stabilniejsze. Także bardzo mi się podoba. Tutaj nie dawałem z kalendarza zdjęć, dlatego że tutaj mam takie fototapetki porobione, małe, malutkie, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Tory, nie tory, takie o, tramwajki, jak tam w oddali widać tramwaj. Takie modele, to są zdjęcia zrobione, przy, przytegowane, też żeby jakoś to fajnie się prezentowało. A tu już do góry zaś pójdą zdjęcia. Tak jak tam na tym pierwszym module z kalendarza. No chyba, że jak będę miał jakiś przejazd znowu ulicę, no to wtedy sobie dam, dam jakiś tam fototapetkę, a jak nie będzie, no to nie, bo jeszcze na kurde nawet nie wiem, co to będę robił na tym, na tym module. Wiem, że w pierwszej kolejności muszę torowisko rozlokować, a potem wszystko, co tam jest. No bo mam te budynki od Pawła, od Szymona i będę musiał jakoś kombinować, żeby je to gdzieś pomieścić. No. I zobaczymy, jak to będzie. No, bardzo mi się to podoba. Fajnie to wygląda, ta rzeczka. Turyści, fajnie wszystko, zarąbiście. Można sobie posiedzieć, popatrzeć, oczy nacieszyć. No dobra, no to do następnego. Biorę ten moduł do góry i zobaczymy. No dzisiaj na pewno nic nie będę robił już, bo nie ma czasu. Jutro też nie będę nic robił, bo jutro mamy bieg Borsuka. Bieg Borsuka mamy i mamy na zakładzie pracowniczy piknik rodzinny Jumpreza na zakładzie, to też nie będzie, ale piękna, piękna sprawa. Jest modułek, trzeci szykuje się. Także coraz ładniejsze to wszystko będzie.
Nie ma to jak budynki, tak jak mówił Zygmunt. Budynki to robią wszystko na makiecie. Ta, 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 ta. Straż pożarna! Florian!